I dla rolników ja nie mam absolutnie ani jednego dobrego słowa, dlatego że y, y, cały scenariusz napisany dla polskiego rolnictwa to jest je po prostu zlikwidować.
Do tego zmierza premier dzisiaj?
Do tego zmierza premier.
A słyszał pan, co powiedział premier odnośnie umowy Unia Europejska-Mercosur? Ja zaznaczę, że to głosowanie jest przełożone na styczeń i premier powiedział po tych poprawkach, bo tam jakieś drobne poprawki nastąpiły, powiedział, nie jest idealnie, ale nie jest źle. Dodał nawet, że tutaj w dużej mierze bezpieczna jest dla polskich rolników i polskich konsumentów ta umowa już teraz.
Ba, to ja oglądałem wystąpienie ministra rolnictwa, posła ministra Krajewskiego z P S L u i dzisiejszy jego wpis na X-ie, że to jest zwycięstwo w ogóle P S L u i że
A, premier też o tym mówił, że to P S L, zasługa P S L.
tak, tak, i że dwunastego będzie podpisanie tej umowy albo i nie będzie i że oni będą koalicję blokującą budować. No ale premier nie chce tego budować. To zastanówcie się, panowie. Dlatego, że z jednej strony premier mówi, nie ma takiej możliwości, więc po co się brać za to, jak nie ma. Przecież wiemy, co pisała Ursula von der Leyen, że teraz to oni mają wybory, prawda? Ale już się Tusk zgodził, więc nie ma żadnego problemu. A teraz, proszę państwa, Tusk będzie ściemniał nam, po prostu ściemniał, nas traktuje jak dzieci, to mnie denerwuje po prostu. I a mówimy o poważnych sprawach. Jeżeli z jednej strony wjeżdża towar tani z Ukrainy, robiony na zupełnie innych kosztach uzyskania przychodu, czyli na pestycydach, wydajność mają z hektara inną i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony będzie do portów naszych dopływała żywność z Argentyny, co jest sam, to jest szaleńczy pomysł sam w sobie. To my będziemy, pytam się, mięso ściągać z drugiego końca świata? Jakbyśmy własnej trzody nie mieli?
To co czeka rolników w przyszłym roku, Jak to, jeżeli ta umowa wejdzie w życie?
Niekonkurencyjność, to znaczy, że ich produkty będą droższe, dlatego że tamte będą dotowane. Ja coś wiem na ten temat. E, czyli jak, jak się walczy z konkurencją na terytorium Rzeczypospolitej? W prosty sposób, obniża się ceny. Do tego stopnia, że Polacy zaczynają zachodnie produkty kupować, a nie własne. Po jakimś czasie, ile tam temu właścicielowi tych pieniędzy starczy, to tą fabrykę utrzymuje, a potem ją zamyka. No to tak, proszę państwa, tysiące fabryk w Polsce zostało zamkniętych. Tylko i wyłącznie z tego powodu, że polski rząd, i nie mówię już jaki, toleruje dumping cenowy.
To, cytując słowa premiera, nie jest idealnie, ale nie jest źle, to jak jest pana zdaniem?
No przecież przed chwilą tłumaczył, że jak rolnicy polscy chcą, to to niech taniej, taniej produkują, dlatego że jak się wiezie z drugiego końca świata i jest tańsze od naszego, to u nas jest jakiś problem.
Dobrze, czyli wnioskuję, że pana zdaniem jest bardzo, bardzo źle. A to dlaczego dzisiaj rolnicy, no nie ma tak dużych protestów?
Bardzo.
Bo to też często pytanie, które bardzo często pada, myślę.
Dlatego, że polskie rolnictwo jest trochę rozdrobnione, że oni sobie w tych okowach własnych żyją. To są gospodarstwa nie holdingowe, tylko to są gospodarstwa rodzinne, które mają po dwadzieścia, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt hektarów, czasami po pięć. I, i ciężko ich zebrać, bo oni mają obowiązki, oni mają swoją trzodę i tak dalej, i tak dalej. Oni mają obowiązki. Im jest ciężko protestować i to się wykorzystuje. Dlatego też ja bardzo dużą uwagę przywiązuję do różnego rodzaju inicjatyw takich protestowych, młodych ludzi, a nie starych rolników. I ci młodzi ludzie z większą determinacją, dlatego że życie jest przed nimi, a nie za nimi. I ta determinacja będzie zupełnie inna do działania, bo oni będą o własne dzieci walczyli. I myślę sobie, że o rolnikach jeszcze usłyszymy w Polsce.